Okres zimowy, niskie temperatury powodują zamarzanie powierzchni zbiorników wodnych. Stwarza to zagrożenie dla osób, które nieostrożnie wchodzą na lód, dlatego zorganizowaliśmy ćwiczenia z zakresu ratownictwa lodowego.
Jeżeli sam jesteś, ale jeżeli masz osobę trzecią, czyli do pomocy, tak jak tutaj kolega będzie, to będzie cię pchał. Bo samemu będzie bardzo ciężko, naprawdę ci się będzie poruszać.
Po krótkim wstępie teoretycznym w postaci pogadanki odbyły się ćwiczenia praktyczne. W trakcie ich trwania strażacy przećwiczyli różne formy działań ratowniczych w związku z osobami, które wpadły do zamarzniętego zbiornika. W ćwiczeniach dzisiejszych udział brało dziewięć zastępów Ochotniczych Straży Pożarnych oraz jeden zastęp z posterunku jednostki ratowniczo-gaśniczej w Dąbrowie Białostockiej. Równolegle w dniu dzisiejszym analogiczne ćwiczenia odbywają się na zalewie w Sokółce. Tam również ćwiczy dziewięć zastępów. W związku z zagrożeniami, jakie stwarza zamarznięty lód, apelujemy do mieszkańców, aby nie wchodzili na zamarznięte zbiorniki wodne. Lód zawsze jest niebezpieczny i w każdej chwili może się pod nami załamać i możemy wpaść do lodowatej wody, co stwarza bezpośrednie zagrożenie zdrowia i życia ludzi.